Łościul, kaj my są?
Wygląda na to, że w czarnej dupie.
Co teraz, laktowaginusie?
Musimy zasiedlić to miejsce sami, Bifido na pleciaku.
Ale jest nas za mało.
Mmm, paleciak tarcie ma. Mmm, jak se bydrąg.
Teraz jest nas odpowiednia ilość.
Wpuść ekipę do jelita, bo prawdziwa to elita. Co się będzie dwoić, troić, by trawienie twe nastroić.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Przywieźliśmy wam prezent z Niemców.
Dawaj go, kurwa.
Będziesz, kurwo, trenować. Nie ma.
U Niemca? U Niemca?
Napier... Nie ma napierdalania u Niemca, bierz go, kurwa.
Tak. Dawaj.
Chuju, kurwa. Zrzucę ci to, mhm. ale masz być, kurwa, cicho. I teraz tak. Żadnego, kurwa, jeżdżenia po Niemcach, żadnego ruchania bab starych niemieckich, wypierdalaj na trening. Siemaneczko, jak widzieliście, przywieźliśmy y, już nie Tomka, a Tomasa.
Węgiel, węgiel, kurwa.
Tomasa. Tomas, przywitaj się tylko po polsku, bo on zapomina, on normalnie zapomina, on tu wysiadł z bagażnika, potem zaczął po niemiecku coś szprechać.
Do widzenia. A nie, co?
To było po japońsku.
Kurwa, dzień dobry. Siemano. <laughs> Tak najlepiej będzie.
Może być. W każdym razie, jak wiecie, miał przerwę w treningach, yy, ponieważ poznał pewną Helgę, nie to już siedemdziesiąt jeden lat, ale, ale mówi, że opłacało mu się ten wyjazd do Niemiec, dlatego też nie trenował, trzysta euro kieszonkowego dziennie, nie?
No, to powiedzmy, to jest ty, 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 ty no.
To kto by nie ruchał, nie?
To jest takie...
Ale w każdym razie e, dość tego dobrego. Przywieźliśmy go tutaj, żeby w końcu potrenował.
W końcu.
Zaplanowaliśmy mu na dzisiaj trening pull. Zaczniemy sobie od Pendlay row, przejdziemy sobie na drążek chwyt nachwytem, bo w nachwycie jest najsłabszy, więc musimy katować to, w czym jest najsłabszy. Jako trzecie ćwiczenie wiosłowanie półsztangą i do tego dojdą na dwa ćwiczenia na biceps, czyli zwykła hantelka z supinacją o kolano i na koniec ćwiczenie kiedyś bardzo popularne, potem myślę tak troszeczkę zapomniane, ale dwadzieścia jeden, czyli do połowy, od połowy i pełne ruchy. Także Tomas.
Ich bin fertig. <laughs>
No i patrzcie Goebbelsa. Marudzi, że mu sztanga zjeżdża. Mówię, że tam jest prosto, ale robi w tych Niemczech.
Masz kurwa krzywy.
Specjalista, kurwa. I zamiast przyjechać, zrobić tą wylewkę, pomóc chłopakom, którzy nie zarabiają w euro.
Tam musi być wszystko.
To nie, kurwa, to przyjdzie, będzie marudził.
No, trudno. Wszystko w tej Polsce zjebane.
Dobra, y, biten lachen. Jakieś takie ze śmiesznymi rzeczami, nie?
Ja. Mhm, Gregor fick mich. Aha, aha.
Fick mich? Ja?
Schneller, schneller.
<laughs> Aha. Dobra, dość tego. Dobrze się wypiąłem?
To zależy, bo jak obsrasz ścianę, to znaczy, że było dobrze.
Uff, postaram się. Ale chujowo.
No bo jesteś za bardzo wychylony. Cofnij sobie bioderko.
Oh, biodr.
Co, bałeś się, że cię dotknę?
Dotknij mnie. Dotknij mnie.
Cofnij sobie biodereczko. Dupa, bioderko do tyłu. I teraz ciągnij.
No.
Daj biodrem do góry, zepnij i idziesz po nogach.
O, trzymaj.
Je!
Trzymaj mnie.
A trzymaj mnie! Nie, <laughs> to tak nie działa. To tak nie działa. A daj se mniej, a zrób poprawnie.
No, lepiej zrobię mniej, kurwa, a poprawnie. Dodałem ciężaru, bo było za lekkie, ale wy tego...
A to ty mówisz w tych niemieckich kilogramach?
Tak, w niemieckich kilogramach mówię. W tego nie widzicie, ale tu są dwie, dwie czerwone. Tu nawet można zobaczyć, jest połówka. E, sto dwadzieścia kilogramów. Jadymy. Jadymy. Wajta, wajta. <laughs> Sznela. O, i hop. Patrz jakie kolano.
Bardziej dociągnij najszerszym. Bardziej najszerszym dociągnij, zanim zaczniesz.
O! Tylko czemu?
Jak, pierdo... Jak jebnie w rzepkę, to znaczy, że jest dobrze zrobione.
No jebło w rzepkę, tylko w jedno.
No i dobrze.
Znowu jebło w rzepkę. O! Oh yeah! Obsrałem akurat palec twój. Powąchaj.
Wcale nie.
No. Jest good, ale jest good.
Ale powiem wam, powiem wam tak, wszedł dotąd.
Pa, jaki czarny.
<laughs> Wcale tak ciasno nie jest.
O.
To jest na pewno ona w tych Niemczech.
Jak po praniu.
To nie jest jakiś Helmut?
Nie.
Nie.
No zależy, wiesz, za tyle euro, za tyle euro to też by ci się już pojebało.
No co ja mogę powiedzieć? No opuścił się chłopak w treningach. No on to tłumaczy tym, że oni tam mają siłownię pozamykaną. Niby się teraz jakimiś kalistenicznymi rzeczami zajął. Sprawdziłbym go tu, ale mamy nisko sufit. A jeżeli faktycznie zrobi muscle upa, no to widać, że rozlatany cały siedemdziesiątka, sorry, sto dwadzieścia. Nie no, siedemdziesiątka jest, a wyobraźcie sobie, że wcześniej no sto trzydzieści robił na luzie. Także co z tego, że ma euro, jak nie ma pieniędzy.
sto pięćdziesiąt kilogramów. Jedziemy. Ostatnią serię. Hop. Zajebało o rzepkę. O.
Grzegorz, włóż mi palec, kurwa, bo <laughs> było lepiej. Dobrze. Lecimy teraz z czym? Z podciąganiem, obciąganiem, ale to później.
Dobra, przechodzimy do obcią... Obci ten...
Ech.
Jak?
Najprzyjemniejszej yy, części.
Podciągania nachwytem. Zobaczymy, jak tam ta jego kalistenika, czy tam street workout, cokolwiek on tam yy, robi. Chciałem go namówić na muscle upy, ale mówi, że nie da rady.
Ale przecież ja tam głową wpierdolę w sufit.
Da się?
Da się.
Wszyscy widzieli, że się da, bo ja potrafię, więc skończ, skończ mi to dupić po germańsku.
Dobra, cicho, ja muszę jakąś wymówkę znaleźć.
Na drążek.
Po polsku powiedziałem.
Skocz mi na drążek.
O, komchija na kija. <laughs> No nie, no dobra, koniec tych głupich żartów. Jedziemy z tym. Jest nachwyt, ja jestem mocniejszy w podchwycie i chwycie neutralnym, także no. Znowu jakąś wymówkę mam.
Dobra, ale myślę co, no jakoś to idzie, więc założymy kamizelkę.
Nic nie idzie.
Kamizel... Kamizelka jest regulowana oczywiście z obciążeniem, więc dołożymy na razie dziesięć kilogramów.
Nie jest dobry pomysł. Nie chcę mu podlić już. W ogóle już pokazałem po pierwszym ćwiczeniu, nie? Ale dobra.
W Niemcach cię chcą bodlić, a ja cię chcę upodlić.
Dobra.
Ile zrobiłeś teraz bez ciężaru?
No. Osiem, ale...
No to sześć z dyszką. No pójdź, no co?
No co?
Gdzie ty mi nogami macha?
Tobie macham. O!
Jeszcze trzy! Zwei! Eins!
No! Und die letzte. Kur... No ty!
Prawie, że no.
Prawie!
No.
Ej!
Fajne, nie?
Fajne, no. Takie, wiesz, to jest takie superanckie, nie?
Dobra, jeszcze, jeszcze jedna, jedna seryjka.
Tego. Eleganckie.
Teraz damy dwudziestkę i z dwudziestką ma zrobić trzy chociaż.
Eleganckie tego. Że jest elegancka, superancka taka i tego, ale no ciężka, nie? Nie, już jestem upodlony w tym odcinku od samego początku, także już gorzej być nie będzie, nie? Zrobię dwa czy jeden, to już... Chociaż kurwa jeden to już też brzmi...
Nie no, trzy!
Jeden już brzmi jak, wyz...
Czyli to jest, to jest, nie, to jest prost, to jest prosta matematyka.
jak wyzwanie, nie? Prosta matematyka.
Jeżeli z dziesiątką sześć, no to dlaczego ja ci liczę?
A ja nie umiem liczyć.
To jak ty te płytki tam kurwa kładziesz w Niemczech?
Na oko. <laughs>
Rrr, o chuju złoty, no to będzie grubsza przeprawa. No, idziemy!
O, no wsadź!
<laughs> No, pierdolę.
Dwa, <laughs> No i chuj, nie. Lipa. Dwa i pół. Na zachętę.
No jednak ten jego street workout niemiecki, czy tam kalistenika okazała się fałszem.
No, jak wszystko.
Zakłamany Goebbels.
Wyszło.
Chciał wyjść z twarzą, że niby coś tam trenuje. Pokazał, co trenuje. E, dobra, ostatnia seria już bez ciężaru. Niech podbuduje troszeczkę ego. Takie do maksa, czyli myślę, po tych seriach zdychę powinien zrobić, nie?
No patrz, jak teraz w chuja leci, że zdychę zrobi, no. Nie zrobi.
Nie, robimy, robimy do oporu. Robimy do maksa, potem mamy wiosłowanie pół sztangą. trzy cztery serie i przechodzimy do bicepsu. I wracaj do Helgi.
Albo do tego.
Jak się, jak się rozmarzył!
No bo myślę, bo myślę do kogo?
Ja!
Czy do Helgi, czy do Helmuta. Nie wiem, co ja przy tym, tym palcem tak mnie wiesz. A. Pompuję. Dobrze.
Następny odcinek zrobimy z Helgą.
Ja.
Do pobrania będzie na niemieckiej stronie za czy na subskrypcję?
O. A za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro.
O euro, o euro. Ewentualnie miesięczną subskrypcję dziewięć dych, ale codziennie pokazujesz jak...
<laughs> Albo mnie. No dobra, może być. Poszło. Głowa stoi.
No to lecimy. Dycha. Pełen wyprost!
Tak?
Tak. Do połowy też wsadzasz?
<laughs> I co, ile mam?
A bo ty nie możesz liczyć. No to jeszcze trzy.
Nie umiem, no. <laughs> No, jeszcze trzy. Palec, kurwa.
Co pa... Aha. Nie, mam cały palec zmazany od twojego gówna, nie będę ci już pomagał nic.
I co? Taki trening, że ja bardziej przedramiona czuję niż plecy. Ale jest dobrze. Jest dobrze, przynajmniej się przedramiona spompowały.
No jeszcze biceps przed nami.
No jeszcze biceps przed nami. No, a teraz wiosło.
No.
Pół sztangą. Tam może będzie lepiej.
Nie mamy tego trójkątnego chwytu. Karabinczyki widzę też yy, poszły na spacer. Nikt oczywiście nie powiedział, że coś się popsuło, to bym kupił. Tylko każdy po cichu, po cichu, że nikt się nie skapnie. No a teraz nam brakuje. Więc Tomek musi robić dwurącz chwytem o sztangę, co z kolei przekłada się na troszeczkę niesymetryczną pracę tego najszerszego, bo jedna ręka jest bliżej tułowia, jedna dalej.
A ja chwycę równo.
Ale co serię może zmieniać sobie po prostu, że jedna ręka wysunięta, jedna cofnięta.
A ja cię zaskoczę i ci powiem, że kurwa chwycę sobie równo. I będzie symetrycznie. Jeżeli dam radę. <laughs> O, ops. I jadymy.
It sound right, boy.
No to nic, ostatnia seria. sto kilogramów, sto osiemdziesiąt kilogramów.
Co?
Sio, zobaczymy.
A sto osiemdziesiąt, tak, rozumiem, że osiemdziesiąt i sobie myślałem, zapomniałeś o stówce.
No! No, sto osiemdziesiąt. Jedziemy.
I w jajo.
Ała.
Powtórzenie zaliczone odbywa się wtedy, kiedy na zmianę zawodnik uderza raz lewe, raz prawe jądro.
A, raz co?
<laughs> No, to tak, Tomek się nie odblokował, więc nie wie, o co chodzi.
No właśnie, dlatego do tego raz lewe, raz lewe, raz prawe.
Bicepsy. Dwie seryjki na biceps.
Bicepsy.
Dobijemy go tym dwadzieścia jeden. Yy, ale zacznijmy sobie od uginania. W siedzeniu o kolano z supinacją.
Dobrze, teraz są bicepsy przodem.
Tu ci przygotowałem hantla. Tu ci już przygotowałem. Proszę sobie go tylko skręcić.
Patrz jaki, patrz jaki kurwa wylewkę kto zrobił, nie? Paść.
Nowa skrzynia.
Paść.
Ważne, że na warsztacie jest płasko.
No, że najgorsze ćwiczenia za nami, co mogłem, to zepsułem, żeby nie powiedzieć brzydko, że zjebałem. <laughs> Ale teraz przynajmniej wam pokażę fajnego bica. <laughs> Zostały trzy, trzy ćwiczenia, nie trzy ćwiczenia, dwa ćwiczenia po trzy seryjki. Mm, uginania yy, ramiona w oparciu o kolano, najprościej mówiąc. Także, pa, jaki fajny ten jest. Męski łososiowy kolor, żeby nie było. Tamte były za ciężkie. Koniec, jedziemy. Oni mnie opierdalają, że za szybko robię, bo czasami na godziny robimy, a ja mówię, wiesz, no.
Ale to tak podobno jest, bo większość właśnie obcokrajowców mówi, że Polaków potem nie chcą zatrudniać, bo oni wyrabiają normy za szybko i zatem y, potem podnoszą, nie? Że mają więcej robić.
No.
No i pojawił nam się problem, bo powiedziałem Tomeczkowi, że ma zrobić dwie serie dwadzieścia jeden, a on jeszcze do tylu nie liczył nigdy. I teraz miał zacząć, skończył po sześciu, więc jedziemy jeszcze raz. Siedem ruchów, czyli to jest tyle palców.
No.
No. To tych siedem ruchów robisz do połowy. Następne siedem robisz od połowy do góry. Zgubiłeś się.
Nie, jeszcze jestem... <laughs> Jeszcze kumam.
No i <clears throat> ostatnie siedem robisz już w pełnym ruchu, czyli rozciągnięciu bicepsu.
No i teraz już zgłupiałem. Nie no, dobra.
To się nie uda.
To się nie uda. Nie no, jedziemy. Tylko nie wiem, czy tym dam radę. Nie dam rady.
dwadzieścia siedem kilo.
Nie dam rady.
Co ty, czemu nie?
Dobra.
dwadzieścia siedem kilo, Tomasz. Proszę cię.
Dobra. Do połowy. I raz. Dwa. Trzy. Cztery.
Nie mam W D czterdzieści, bo to nasmarował.
Pięć. Sześć.
Siedem.
Osiem. No, siedem.
Tak, i teraz już robisz do góry, do góry, do góry i do połowy.
I raz. Dwa.
Wysuń łokcie przed siebie, jak jesteś na górze. O.
Cztery. Pięć. Sześć. I jeszcze jeden.
Do góry, tak, i teraz do samego dołu. I teraz lecimy siedem pełnych. Teraz już możesz sobie łokcie cofnąć.
Raz. Dwa. Trzy. Kurwa. Ile jeszcze?
Trzy, cztery.
O, cztery.
Jeden. Drugi.
O.
Trzeci. I jeszcze raz.
I...
Dawaj do kamery. Zepnij, zepnij łapę. Zepnij łapę teraz. O, nabiło.
Ała!
Nabiło.
No.
Zdjęliśmy po piątce, bo mógłby nie dokończyć serii. Łapy już są tak nabite. A tu w sumie w dwadzieścia jeden chodzi głównie tylko o tak naprawdę rozciągnięcie tej powięzi, o przekrwienie tego mięśnia. Wiadomo, im bardziej rozciągniemy powięź, tym będzie miał więcej miejsca mięsień do rozrośnięcia się poprzez właśnie same te mikrouszkodzenia. Jest teraz już tylko taka typowa pompka.
I siedem.
Sam policzył. Ładnie się wyrabia.
Mm.
I Tomek stosuje leg drive, jak przy wyciskach.
No. Pa.
Zajebiście.
Sześć.
To jesteś technik.
I, i teraz jak przy tym jeszcze.
No ale przy czym, bo nie powiedziałeś.
No wiesz przy czym, nie?
A przy tym.
Przy podrzucie.
Przy tym! Koniec! Dobra, tym sposobem dotarliśmy do końca odcinka, czy tomeczkowego treningu.
Coś tam, no coś. No, treningu.
Myślę, że asymilacja ponowna i przywitanie w kraju się udało. Mam nadzieję, że teraz będzie chętniej wracał do nas. Tak? Tak to czasami jest. Jak poczuję pompę, to chcę ją czuć częściej.
No jak? No.
Nie taką pompę jak tam. Więc jak? Bo jak nie, to kurwa przyjedziemy z obcorem drugi raz i tym razem, i tym razem trytki zaciągniemy mocniej, także wiecie.
A to przyjedźcie, podobało mi się. O, podobało mi się. To nie.
Dobrze. Subskrybujcie kanał K F D, mój kanał i do następnego odcinka.
Yeah.
K F D, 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 K F D.